Witam! W poprzednim filmie przypomnieliśmy sobie, jak zamieniać ułamki zwykłe na dziesiętne i dziesiętne na zwykłe. Dzisiaj wykorzystamy tę umiejętność w praktyce oraz powtórzymy, jak wykonywać podstawowe działania na ułamkach. Przypomnienie podstawowych działań zaczniemy od dodawania i odejmowania. Na ekranie widzisz pierwsze zadanie. 2,8 plus 3 czwarte równa się. Pewnie zastanawiasz się, jak byłoby najłatwiej i najlepiej to rozwiązać. Odpowiedź jest prosta, tak jak wolisz i jak Ci wygodniej. Istnieją na to dwa sposoby i za chwilę będziesz mógł dokonać właściwego dla Ciebie wyboru. Pierwszym sposobem jest zamiana ułamka zwykłego na dziesiętny i wykonywanie dodawania właśnie na tych ułamkach. Po zamianie mamy przykład 2,8 plus 0,75. Aby dodać do siebie dwa ułamki dziesiętne, należy zapisać je jeden pod drugim, pilnując, by przecinki były umieszczone pod sobą. Następnie należy wykonać dodawanie pisemne. 5 plus 0 równa się 5, potem 7 plus 8 równa się 15, czyli zapisujemy 5 i wpisujemy do pamięci 1. Następnie 2 plus 0 równa się 2 i 1 z pamięci, czyli razem 3. Ostateczny wynik to 3,55. Pamiętaj, że nie wszystkie ułamki zwykłe można tak łatwo zamienić na dziesiętne. Robisz to tylko wtedy, gdy mianownik jest iloczynem dwójek, piątek lub dwójek i piątek. A może wolisz liczyć na ułamkach zwykłych? Drugi sposób jest właśnie dla Ciebie. Tutaj po zamianie mamy przykład 2,8 plus 3 czwarte równa się, jak dodawanie to wspólny mianownik. Dla 10 i 4 wspólnym mianownikiem jest 20. Zatem 2,8 rozszerzamy do 2 i 16 dwudziestych, mnożąc licznik i mianownik przez 2. Następnie rozszerzamy w podobny sposób ułamek 3 czwarte do 15 dwudziestych, mnożąc licznik i mianownik przez 5. Ostatecznie otrzymujemy przykład zapisany w tej postaci. I po dodaniu do siebie liczników ułamków otrzymujemy 2 i 16 dwudziestych plus 15 dwudziestych równa się 2 i 31 dwudziestych. W końcowej fazie rozwiązywania zadania należy jeszcze wyciągnąć całości. W 31 dwudziestych mieści się 1 dwudziestka, zatem zamieniamy ją na całość, którą dodajemy do 2. Licznik pomniejszamy o 20 i ostatecznie wynik naszej zamiany wynosi 3 i 11 dwudziestych. W tym momencie znasz już dwa sposoby, które możesz wykorzystać przy dodawaniu i odejmowaniu ułamków zwykłych i dziesiętnych. Czas na małe sprawdzenie przypomnianych umiejętności. Na ekranie widzisz trzy przykłady. Wybierz sposób ich rozwiązania, następnie je rozwiąż i sprawdź po 2 minutach swoje wyniki. Uwaga! W przykładzie podkreślonym na czerwono wykonaj działania na ułamkach zwykłych.
Jeśli uzyskałeś wynik, który pojawił się na slajdzie, to gratuluję. Możemy przejść dalej do mnożenia. Kolejnym działaniem na ułamkach jest mnożenie. Tutaj też możesz dokonać wyboru, czy będziesz liczyć na ułamkach zwykłych czy dziesiętnych. Widzisz przed sobą działanie 3,2 razy 2 3/4. Łatwo zauważysz, że drugi ułamek możesz zamienić na 2,75. Następnie zapisujesz oba ułamki jeden pod drugim, pilnując, by ostatnia cyfra w każdym z ułamków była w jednej kolumnie. Najwygodniej zrobisz to umieszczając ułamek 2,75 na górze, a pod nim ułamek 3,2. Pamiętaj, przy mnożeniu pisemnym nie podpisujemy przecinka pod przecinkiem. Jeśli już zapisałeś przykład, wykonaj mnożenie pisemne, zapominając na chwilę o przecinkach. 2 razy 5 równa się 10, czyli 0 i 1 w pamięci. Teraz 2 razy 7 równa się 14, plus 1 z pamięci to 15. Piszemy więc 5 i 1 w pamięci. Na końcu 2 razy 2 to 4 i dodając jedynkę z pamięci piszemy 5. Następnie mnożymy przez 3. 3 razy 5 wynosi 15, zatem zapisujemy 5 pod piątką i dodajemy 1 do pamięci. Potem 3 razy 7 równa się 21 i 1 z pamięci, więc zapisujemy 2 i dodajemy do pamięci 2. Ostatnie jest mnożenie 3 razy 2 równa się 6, a po dodaniu 2 z pamięci zapisujemy 8. Po skończeniu wymnażania dodajemy do siebie zapisane wyniki i otrzymujemy 8800. Czas na przecinek. Musimy ustalić, gdzie go postawić. Patrzysz na przykład i liczysz miejsca po przecinku w obu liczbach. Następnie, zaczynając od lewej strony, odliczasz tyle miejsc, ile liczb było po przecinku. W naszym przykładzie były to 3 miejsca, zatem ostateczny wynik to 8,8. Zobaczmy teraz, jak zrobić ten sam przykład, zamieniając ułamek dziesiętny na zwykły. Zaczynamy od zamiany 3,2 na ułamek zwykły, a następnie zapisujemy oba ułamki w postaci ułamków niewłaściwych. Na tym etapie możemy skrócić część z tych ułamków. Pamiętaj, skracać można tylko liczniki z mianownikami. W tym przykładzie najlepiej wybrać licznik 32 i mianownik 4, a następnie obie z tych liczb podzielić przez 4. Co daje po skróceniu 8 dziesiątych razy 11 pierwszych. Równa się. Teraz możesz mnożyć licznik przez licznik, a mianownik przez mianownik. Jeśli uzyskany wynik będzie ułamkiem niewłaściwym, na końcu powinieneś wyciągnąć całości. W naszym przykładzie otrzymujemy 8,8, a po skróceniu części ułamkowej 8,4 piąte. Warto sprawdzić, ile zrozumiałeś. Przed sobą masz przykład, rozwiąż go, a następnie porównaj wynik z tym ze slajdu.
Jeśli się udało, to brawo. Zostało nam ostatnie działanie, czyli dzielenie. Widzisz przed sobą przykład, w którym łatwo można zamienić 2 1/4 na 2,25. Po zamianie możesz przystąpić do działania pisemnego, którego algorytm powtarzaliśmy w poprzednim filmie. Zatem zapisujemy 4,9 podzielić na 2,25. Tutaj jedna ważna uwaga. Druga liczba podczas działania pisemnego nie może być ułamkiem. Należy przed dzieleniem przesunąć przecinek w obu liczbach o tę samą liczbę miejsc, tak aby z dzielnika zniknął przecinek. W naszym przypadku zapis będzie wyglądał następująco. 490 podzielić na 225. Po wykonaniu dzielenia do trzech miejsc po przecinku otrzymamy 2,177, czyli po zaokrągleniu 2,1 i 7 w okresie. Ten sam przykład można oczywiście rozwiązać, posługując się ułamkami zwykłymi. Po zamianie 4,9 na ułamek zwykły otrzymamy 4,9. Następnie oba te ułamki zamieniamy na ułamki niewłaściwe. Kolejną czynnością jest zamiana dzielenia na mnożenie. W tym celu zamieniasz licznik z mianownikiem w drugim ułamku, a znak dzielenia zamieniasz na mnożenie. Co dalej robić? Już powinieneś wiedzieć. Możesz skrócić 4 z dziesiątką przez 2, a następnie wymnożyć liczniki i mianowniki tych ułamków. A po wyciągnięciu całości otrzymasz 2,8 45. Został ostatni test. Spróbuj rozwiązać ten przykład i sprawdź za chwilę, czy się udało. Powtórzyliśmy dzisiaj 4 działania, zarówno na ułamkach zwykłych, jak i dziesiętnych. W następnym filmie zobaczysz, jak połączyć wszystkie te umiejętności i wykorzystać je do obliczania wyrażeń arytmetycznych. Do zobaczenia.